Dzisiaj wybieramy tapety. Mateusz po trzech minutach już jest zmęczony.
Że taki beton weźmiemy?
Jaki beton, kochanie?
No, tylko że taki ciemniejszy.
Kochanie, to jest tył tapety. Tapeta jest tu. Tu.
No to żebym, żebym ja tego odwrotnie potem nie przykleił. No.
Mateuszka to przerosło. Myślę, że tapetę będziemy mieli w dwa tysiące trzydziestym. Przerosło nas to, przerosło. Czuć jesień, prawda?
Z dnia na dzień coraz więcej widać. Bo nam to pole obsypują liśćmi na dole i widać, co jest za nimi, a będziemy mieli widok na górę i jezioro. Ale to pokażemy.
Albo na pieskarkę.
Pokażemy, jak będzie już widać górę i jezioro.
Zależy. A lawenda?
Przekwita. Ale jeszcze pachnie.
Dzień dobry. W momencie, kiedy montuję ten film, czyli dwa miesiące po nagraniu, góry już nie ma. Zniknęła i te sześć pięter piasku, które mieliśmy za oknem, jest pewnie już betonem w warszawskich blokach. Sześć kondygnacji, czyli jakieś osiemnaście metrów wyjechało ciężarówkami. Mają rozmach klawesyny.
Leci samolot.
Kontynuując nagrywanie naszych postępów, weźmy przy okazji na tapet jeden z ważniejszych dylematów, przez które przechodzi wiele osób stojących przed remontem własnego M. Czy warto go robić na własną rękę?
Mateuszku, co dzisiaj będziemy robić?
Nic. Chciałem, żebyś pokazała tutaj.
Tańczy labada, labada, labada.
Tutaj jest ok. Weź tutaj naciśnij. Widać go?
Widać. Mamy własny rów. Mój drogi, jaki masz pomysł na nasz rów?
Zrobimy dziurę i się połączymy kolumną z sufitem, ze stropem.
Wypowiedział się ekspert Mateusz Opaliński.
I choć w sumie brzmi to niedorzecznie, to taki właśnie był plan, który w pozostałych miejscach wypalił. Nie chodziło mi jednak o nasz sufit, tylko o sufit sąsiada pod nami. Ale szkoda czasu na ten temat, bo mamy do przegadania co innego.
A u nas pauza. Pauza w remoncie. Nic się nie dzieje.
Jaki tu spokój, na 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 na, nic się nie dzieje, na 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 na.
Mateusz próbował troszkę ogarnąć gładź.
Jaki tu spokój, na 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 na, wszyscy się nudzą, na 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 na.
Mamy już zamki. Musimy przyznać, że mamy bardzo brzydkie zamki.
Które w dodatku ząg. Ale mają to naprawić. No powiem szczerze, że teraz głównie czekamy. Czekamy na dostawy.
Musimy pomalować przecież, zanim przyjedzie parkiet.
I mamy na to trzy tygodnie mamy.
No właśnie, warto czy nie warto robić ten remont samemu? Ciekaw jestem, co ty uważasz. Bo ja nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że to zależy. Bo tak już jest na świecie, że mało rzeczy jest zero-jedynkowych i wiele osób, które patrzą tak na świat, jest albo tak pewna siebie, że graniczą z arogancją, albo zwyczajnie mało jeszcze wiedzą i mało rozumieją. Więc łatwo im stawiać wszędzie wyroki. Prawda jest taka, że im bardziej się zagłębimy w każdy temat, tym więcej zależności widzimy i trudniej jest stanąć po jakiejś stronie. No chyba że nie rozmawiamy o poglądach, tylko o matematyce czy fizyce, w jakimś tam przybliżeniu oczywiście, to możemy śmiało powiedzieć, że dwa plus dwa da zazwyczaj cztery, a jabłko najczęściej spadnie w dół. A jak jest z tymi remontami? Za tym, żeby to zlecić, przemawia na pewno oszczędność czasu. No bo jak się ktoś tym zajmuje na co dzień, to na pewno zrobi to sprawniej i może na to poświęcić więcej czasu. Zwłaszcza kiedy my pracujemy i musielibyśmy to robić po godzinach. Do tego pewnie będzie miał większą wiedzę i będzie mógł coś nam podpowiedzieć, uchronić nas tym samym przed zrobieniem jakiegoś poważnego błędu. Ma też pewnie taka osoba odpowiednie narzędzia, więc dla niego ta praca będzie mniej męcząca i tu wracamy do tego, że zrobi to o wiele szybciej. Pewnie też łatwiej będzie mu uzyskać wysoką jakość, a my unikniemy jednorazowego wydatku na rzeczy, które będą nam potem tylko zagradzać piwnicę lub szafę. Działając też w takim modelu możemy ogólnie zrobić więcej. I to dotyczy w sumie każdego delegowania zadań, no bo załóżmy, że jeśli nawet jesteśmy jakimiś super specami i zrobilibyśmy coś dużo lepiej niż nasi pracownicy, no to jeśli zatrudnimy kogoś, kto jest w stanie wykonać sześćdziesiąt procent jakości czy, czy, czy ilości naszych obowiązków, to przy dwóch takich już podwykonawcach mamy sto dwadzieścia procent tego, co byśmy byli sami w stanie zrobić. I ta proporcja jest tym większa, im lepszych mamy tak naprawdę pracowników, a ci najlepsi i najmądrzejsi pracodawcy zatrudniają zazwyczaj mądrzejszych od siebie. No bo też nie muszą pompować przy każdej możliwej okazji własnego ego. Ten majster, który tutaj z nami, e, robił, za każdym razem robił wszystko trzy cztery razy szybciej niż ja i do tego o wiele lepiej, więc szkoda nam było po prostu tego, że nie miał więcej czasu, aby z nami pozostać i musieliśmy część prac zrobić, e, na własną rękę.
Z drugiej jednak strony remont na własną rękę może się wiązać z naprawdę dużymi oszczędnościami, bo w takiej Warszawie musimy się liczyć z wydatkiem rzędu czterystu do pięciuset złotych za każdy metr kwadratowy i to będzie tylko koszt samej robocizny. Oczywiście ci pracownicy aż tyle nie będą mieli zysku, no bo muszą zapłacić zusy, podatki, kupić paliwo, amortyzować sprzęt, no ale dla nas to będzie właśnie taki koszt, więc tyle potencjalnie możemy zaoszczędzić. Przy naszym mieszkaniu byłoby więc to warte jakieś trzydzieści, jeśli nie czterdzieści tysięcy. Oczywiście jest wiele osób, które zrobiłyby to drożej, no ale jest też pewnie sporo osób, które podjęłyby się tego o wiele taniej, więc zostańmy przy cenach, jakie zazwyczaj płacę za remont. No i łatwo policzyć, że jeśli zarabiasz mniej niż siedemnaście tysięcy miesięcznie na rękę, no to remontowanie cudzymi rękoma się po prostu nie opłaca. O ile w ogóle jesteś w stanie zrobić to równie dobrze, co ta ekipa. Tylko pamiętaj, że to, że się nie opłaca, wcale nie jest równoznaczne z tym, że nie warto. To są dwie różne rzeczy. I jeśli nie masz sprzętu, no to musisz do tego doliczyć jeszcze dwa tysiące złotych za jakiś sprzęt dla amatora. No i jeśli robisz to po raz pierwszy, no to zajmie ci to pewnie z trzy cztery razy tyle co fachowcom, więc trzeba to wszystko uwzględnić. Tak czy inaczej, zazwyczaj mało ludzi u nas w kraju zarabia siedemnaście klocków na rękę, więc można sporo zaoszczędzić. I jestem cały czas takiego zdania, że remont na własną rękę jest na pewno tańszą opcją. Dla większości przynajmniej. Kolejnym argumentem po tej stronie jest to, że robiąc samemu będziesz się na pewno bardziej starał. Efekt będzie oczywiście zależny od Twoich umiejętności, ale nikomu nie będzie tak zależeć jak Tobie na tym, żeby to przetrwało powiedzmy te dwadzieścia lat. Dla mnie paradoksalnie największym plusem było to, że mogłem sobie w trakcie update'ować nasz projekt. I u nas na przykład tak było z tym łuczkiem w yy, kuchni, tak samo ze schowankiem. Inaczej ułożyliśmy te meble w zabudowie niż pierwotnie planowaliśmy. Spędziliśmy też na tyle dużo czasu w sypialni, że doszliśmy do mądrego wniosku, że komoda czterdzieści centymetrów głębokości będzie znacznie lepsza niż pierwotnie planowana sześćdziesiątka. Pojawił się też pomysł, żeby schować kanalizację do kabiny pod płytkami. O tym nagrywałem dwa filmiki temu, cały odcinek, więc można tam sobie zerknąć, o co chodzi. Długo też debatowaliśmy nad tym, czy brać parkiet, czy może zrobić panele, no ale o tym zrobimy z Jadzią osobny odcinek, no bo dużo żeśmy się w tym temacie dokształcili i nauczyli i myślę, że to się na pewno komuś z Was przyda. Niestety nie obyło się też bez popełnienia błędów, no bo pierwotnie planowaliśmy właśnie troszeczkę inny układ mebli w schowanku i Jadzia wymyśliła genialne rozwiązanie, żeby gniazdko zrobić właśnie po drugiej stronie ściany, tam w schowanku, i wtedy będzie można łatwo za każdym razem odłączyć lodówkę, jeśli zajdzie taka potrzeba.
No ale potem jak zmieniliśmy układ tych mebli, okazało się, w tamtym miejscu akurat będzie szuflada i teraz dostęp jest fatalny, bo za każdym razem, żeby wyjąć wtyczkę z gniazdka, to muszę rozkręcić całą szufladę i na pewno byłoby mniej pracy, gdyby to, to gniazdko było normalnie pod lodówką tam za cokołem w kuchni schowane. No ale dla równowagi udało nam się też dobrać bardzo fajnie kolory w całym mieszkaniu i to trochę zrównoważyło te, te, ten jeden błąd. Summa summarum, na pewno dużo więcej korzyści z tego mieliśmy niż minusów. No i bardzo istotne jest też to, że jak zlecicie takie zmiany potem wykonawcy, no to zapłacicie potrójnie. Raz za to, żeby położył na przykład gniazdko w tym złym miejscu, potem za to, żeby je usunął, no i za to, żeby je przeniósł na nowe miejsce. A robiąc to wszystko samemu, jest spora szansa, że zanim je zamontujecie, natchnie Was taka myśl, że może robicie to w złym miejscu. Oczywiście dobra ekipa czasem coś podpowie, ale nie liczyłbym na to zbyt często. Mi się kiedyś zdarzyło na przykład tak, że zamontowali mi kratkę z licznikami wody tuż za miską klozetową i teraz odczyt jest bardzo utrudniony, a wystarczyło liczniki ustawić pięćdziesiąt centymetrów wyżej i dostęp byłby bezproblemowy. No i drzwiczki rewizji otwierałyby się normalnie, a nie tylko dziesięć centymetrów, co w narożniku skutkuje tym, że tylko i wyłącznie kamerą jestem w stanie zajrzeć do środka, no i na ślepo wsadzić rękę i tam coś wymacać. W sumie trochę mam za swoje, no bo podobno mi o tym mówili. Takie sytuacje są sporne, ciężko w ogóle ustalić, kto mówi prawdę, ale że jestem zazwyczaj zdania, że to ja jestem kowalem własnego losu, biorę tą odpowiedzialność na siebie. No i jeśli mi o tym mówili, to musiałem być myślami gdzie indziej, bo na pewno na trzeźwo bym czegoś takiego nie zlecił. I powyższe wzmacnia też kolejny argument. O wiele łatwiej jest zaplanować, jak mają przebiegać prace, kiedy znasz dokładnie w szczegółach miejsce, gdzie pracujesz. Zatrudniając na przykład ekipę, musisz się liczyć z tym, że każdy człowiek, jeśli może zarobić szybciej lub wolniej, to woli szybciej. I jak może się przy tym mniej napracować <laughs> albo więcej, no to wybierze mniej pracy. I to ty jesteś inwestorem, więc musisz myśleć trochę na innym poziomie i zdawać sobie z tego sprawę. Nie możesz mieć potem pretensji do pracowników, że będą proponowali łatwiejsze dla nich i szybsze rozwiązania, bo nie robią tego pro bono, tylko po to, żeby potem na koniec dnia przywieźć do domu wypłatę. I chcą ją dostarczyć jak najszybciej i jak najwyższej kwocie. A to, czy zrobią ci ściankę z kartą gipsu, czy murowaną, jest dla nich rzeczą wtórną. Ty jesteś tutaj od myślenia i przewidywania, więc często musisz też przemyśleć, jak coś należy zrobić. I z mojego doświadczenia o wiele mniej czasu zajmuje mi wymyślanie wszystkich możliwych scenariuszy i przekazanie tego wykonawcy, który Jeszcze nie wie w sumie, co będzie w ścianie i ja też nie wiem. Dużo łatwiej jest po prostu wziąć młot, wykuć dziurę, sprawdzić co i jak tam wygląda i wtedy wymyślić, jak to należy zrobić. No a że przy takim odkryciu to już jest zrobione w zasadzie ponad połowa pracy, to jeśli potrafię, to też ją zazwyczaj robię. No i do tego wszystkiego mam też taki luz, kiedy mogę sobie powiedzieć, że jak nie dziś, to jutro i to jest istotne, zwłaszcza kiedy czegoś nie jestem pewny. Bo jak na przykład majster stoi ci z wiertarką na głowie i pyta, w którym miejscu robimy teraz dziurę, no to nie powiem mu przecież, panie, poczekaj, aż wymyślę, bo z jednej strony chciałbym tutaj, ale z drugiej kiedyś tu może być teleport. No każdy wie, że czas to pieniądz. Mnie to zawsze stresuje, kiedy ktoś przeze mnie musi czekać. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy, czy to jest normalne, ale, ale staram się za wszelką cenę tego uniknąć. Dla mnie ten argument jest akurat istotny. No i taki ostatni plus, że jak sobie to zrobimy sami, to wiemy, jak to jest zrobione. I przy okazji możemy się też czegoś fajnego nauczyć. A wiadomo, że jak facet umie coś rękoma zrobić, to może się troszeczkę jak Robinson Crusoe czasami poczuć. A kto wie, czy na tyle nam się ta robota nie spodoba, że postanowimy zmienić branżę i zająć się remontami, które w obecnych czasach dają nieźle zarobić. Tyle, że tak szczerze mówiąc, to jest naprawdę ciężka praca i ja po takich trzech, czterech tygodniach mam serdecznie dość.